Hej! Depresja. Z opóźnieniem, nie wiem, dwóch, trzech dni dowiedziałem się, że za oknem pada śnieg. Właściwie, że jest biało. A nie zauważyłem, że pada śnieg, bo jak się rozejrzeć po moim pokoju, to wygląda to jedno okno, przez które nic nie widać. Drugie okno, przez które nic nie widać. Nawet jakbym patrzył za okno, to bym zobaczył tylko albo pseudożaluzję, albo firankę, zasłonę i, i dopiero dzisiaj odkryłem, że za oknem biało jest. Kończą mi się filmy do obejrzenia, zczyściłem pół terabajta danych, kończą mi się seriale do obejrzenia, kończą mi się książki do przeczytania, bezrobocie mi nie służy. Nie robię absolutnie nic, jestem przemęczony, cierpię na bezsenność. Nagrałem po dwa vlogi dziennie, których nie zamieściłem. Jak ten spotka inny los, to będzie wow. I szczerze powiedziawszy, sam sobie zazdroszczę wolnego czasu. Nie jest, jest naprawdę miło, pomijając to, że nie mogę spać. Więc... Poza tym mam wyłączony telefon i wyłączone komunikatory. I dzisiaj jak wszystko włączyłem, to jak <laughs> ilość informacji... Eee, dodajcie do tego uczucie osaczenia, tak więc... Nie dzieje się nic. Dziękuję za uwagę i hej!